Jeżeli chcecie grać bez podatku, to w TotalBet macie taką możliwość. Ja nie reklamuję bukmacherów, ale tylko pomagam Wam, jeżeli coś chcecie zagrać sobie bez podatku, a najlepiej w TotalBet, bo wystarczą trzy zdarzenia po kursach jeden trzydzieści i grałem bez podatku, jak tu będę prezentował na progresji, a także czasem na taśmach weekendu, jakie tutaj będę grał. No i właśnie tak wybrałem na dzisiaj takie mecze. Tu macie wszystko opisane, gramy wtedy bez podatku i wygrane są zawsze wyższe o czternaście procent. Wystarczą trzy zdarzenia na kuponie z kursem jeden trzydzieści. A jeżeli będzie nas więcej, to będzie lepiej, także śledźcie kanał. Lecimy do typów. Witam w bardzo dobrych nastrojach. Wczoraj tak zwany jackpot i progresja i taśma na plus, czyli siedem typów na plus. Kto zagrał ze mną, to wygrał. W końcu wracamy na właściwe tory. Ostatnio trzy y, filmy z rzędu na plusie, czy progresja, czy taśma. Jeżeli grał ktoś to i to, to i tak zawsze był na plusie. Lecimy z progresją kolejno. Dzisiaj też wybrałem te rożne, bo fajnie wchodzą, dlaczego tego nie brać pod uwagę? Lazio, Napoli, wyrównane spotkanie, moim zdaniem będzie też underowym spotkanie, jeżeli chodzi o bramki, dlatego idę w rożne. osiem rożnych po fajnym kursie jeden czterdzieści dwa. Podobne spotkanie Inter-Bolonia, myślę, że tu Bolonia będzie grać defensywnie, zamknie to spotkanie grając na zero zero, jeden jeden i osiem rożnych w tym spotkaniu. I Santa Clara Porto, tutaj mamy Portugalię, idę czysto na zwycięstwo Porto, mimo że to jest wyjazd, ale Santa Clara to jest słaba ekipa. Lecimy do taśmy weekendu. Na dziś Olympique Marsylia Nantes i tu liczę na osiem rożnych po niskim kursie, ale fajny moim zdaniem typ, bo Olympique Marsylia sami tu mogą nabić siedem, osiem rożnych, a jeden myślę, że nam też dobije. Manchester City, Chelsea też liczymy na osiem rożnych, tu City jest maszyną do napędzania rożnych. Myślę, że to będzie wyrównane spotkanie. Chciałem grać City lub remis, ale myślę, że Chelsea też się może postawić. Real z Realem Betisem. Myślę, że Real Madryt sobie spokojnie poradzi. Grają u siebie. Jeżeli byłby to wyjazd, mógłby być remis albo przegrana, ale Real u siebie to jest maszyna. I ostatnie spotkanie R P A z Kamerunem, Puchar Narodów Afryki i też liczymy na osiem rożnych. Jeżeli ktoś chce, może próbować over półtora bramki, to już jest faza playoff, a tam już bramek troszkę pada, ale ja wziąłem wyższy kurs i idę w rożne. Puchara, Pucharze Narodów Afryki pada dużo rożnych w tych afrykańskich reprezentacjach. Jeżeli ktoś śledzi to od lat, tak to zobaczy te, ten, tą tendencję. Tyle w ramach progresji taśmy weekendu. Jeszcze raz fajnie, że wczoraj wszystko weszło. To już, już chyba piąty lub szósty jackpot tutaj na kanale, tak zwany, czyli wchodzą wszystkie typy, siedem typów, a czasami osiem, dziewięć, różnie, zależy jaka taśma długa.
Obecnie gram krótkie taśmy, no bo żeby mieć ten plusik na tej taśmie, wtedy można grać wyższe taśmy z większą ilością kuponów, typów lub yy, po prostu z wyższym kursem ogólnym. Tyle. Widzimy się w sobotę. Myślę, że również z dobrym, z dobrymi nastrojami, bo cały czas będziemy i tak na plusie, nawet jeżeli dzisiaj nic nie wejdzie, ale myślę, że jeden z tych kuponów wejdzie. Rożne wchodzą. Grajcie, typujcie, trzymajcie się. Widzimy się w sobotę. Cześć.